No kochani, nowy dzień, nowa podróż. I jak zwykle coś się dzieje. Piotrek, co się stało?
Rozrusznik nam się odkręcił w pizdzie. Trzeba go odpalić na pyk.
Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see a billion dollars in your eyes. Even if we're strangers till we die.
Ciągnie pan.
I wanna run, chase the morning sun when I'm with you.
A tu sobie jeżdżą.
Give it all away, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see a billion dollars in your eyes. Even if we're strangers till we die.
Jedziemy pod górę.
Uuu.
To jest misja, nie? Jechać na nartach pod górkę.
Idę tak szybko.
No.
Ale choineczka ładna. Gdzie my jesteśmy? To jest droga donikąd. Ale tu jest fajnie. Jest super.
Cześć. Łączymy się dalej z podróży. Przystanek sobie zrobiliśmy piętnaście minut odpocząć. <laughs> A przy okazji mechanik nam zamontuje rozrusznik, <laughs> bo okazało się, że w trakcie jazdy nam wypadł rozrusznik. Powiem ci, że tamten gościu też był zdziwiony, że to jest niemożliwe.
Tak?
No, dlatego nie mam pojęcia, jak to się mogło stać, może od wibracji. No i najprawdopodobniej nie dojedziemy niestety na nocne jazdy. Jak się uda, to połączymy się z wami kolejny raz. To najprawdopodobniej w Sieranowie Zdrój. A jak nie, to na chyba <laughs> w pisowskim hotelu. Ty, a to jest jakąś tą nadzieję, znaczy ten, nie nadziei, nadziei może. Nadziei. W sensie ten. Zależy coś, nie?
Dzień dobry.
Ty. No dzień dobry, ty.
Gdzie jesteśmy?
A tu tego jedziemy na Puchatku. <laughs> Na pierwszy raz po, zobaczyć, bo później na Lole idziemy, bo Aldona jeszcze nie była na Puchatku.
Nowe rękawiczki.
I za gorąco mi jest. Namówiłem, nie, na rękawiczki. Mówię, kupię z przeceny za dwadzieścia, nie? Złotych. To nie jak zwykle jakiś najdroższy.
Ale jakie porządne.
No dobra, i co z tego, jak mi jest w nich za gorąco teraz?
Jaka skóra. Przynajmniej będzie ci ciepło.
A tak to co?
No tak to sobie jedziemy.
Nie, i ogólnie jest tak, mi się, ja uważam, że jest ludzi, nie?
Jest, ale nie...
Problem z miejscami parkingowymi, ale my się jakoś przez to wszystko prześlizgnęliśmy po prostu.
Nawet szybko.
Zrobiliśmy podział, że zdesantowaliśmy najpierw Filipa i Aldonę, od razu poszli szybko stać w kolejce za skipasem do drugiej kasy, bo tam ludzi na...
dwadzieścia minut staliśmy.
bo były dwie kasy, a większość ludzi myśl, myślała, że jest tylko jedna kasa i tam taka duża kolejka.
To chyba nie tak źle. No.
My pojechaliśmy już szybko ten samochód postawić do tego, nie? Wróciliśmy, szybki skipas, sprzęt szybko i jakoś tak szybko wyszło jak normalnie. Jakby, jakby nie było żadnych kolejek i ludzi, nie? A przypominamy, że jest dzisiaj piątek i we wtorek najprawdopodobniej znowu stoki zamykają, nie?
Więc trafiliśmy.
Premier mówił coś tam. Tak więc powinno być tu ludzi, powinniśmy stać ze trzy godziny, nie? Tu tego.
Ale jest okej.
Z Knysiem jak byłem, to zgasili prąd w całej Szklarskiej Porębie i ten stok się tu zatrzymał. Po ciemku, nie?
Okay. Strasznie wolno jedzie.
No, stary tak.
Tam gdzieś są.
A zobaczysz tam dalej jeszcze jest taki jeden stary.
Halo! Uuu! Jak ci się zjeżdżało?
Spoko. Tylko może trzeba się wypinać i trzeba iść i ciągnąć.
<laughs> No.
Ty zobacz, schowaj tą rurę. Jedziemy pod górę.
Uuu.
To jest misja, nie? Jechać na nartach pod górkę.
I to tak szybko.
No. Pokaż z tyłu, jaka górka jest.
Co tam się dzieje? O nie, no nie widać, nie widać.
Orczyka, orczyka, ucieka. Widać, o tak.
<laughs>
A, ty, bo oni tamtędy jeszcze można wjechać, widzisz? Tam gdzieś i w lewo do Orczyka i wyjechać od tamtej i nie trzeba iść wtedy, wiesz o co chodzi?
No.
To już teraz wiem.
Musi...
Ale, uuu, ty się tak nie chwiej.
To
Nie chwiej się, bo będzie gleba.
weź trochę w prawo skręć, co?
Ja?
No,
Jak miałam skręcić w prawo?
normalnie, no.
A to my z trasy w ogóle zjechaliśmy.
No, jak ty nagrywasz, tylko wszystko ma, pierdała, wyjęła aparat, a ja ty patrz, gdzie jadę.
A to...
A ja, a ja tu walczę jeszcze.
Ale ładnie, ale ładnie. Podoba mi się. W końcu zima, Piotrek. Zobacz, jak pięknie. Trochę są choinki ośnieżone. Uuu. Jadą, jadą, jadą.
Jadą, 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 jadą. Łapy, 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 łapy.
Pierwsze podejście było z glebą.
W górę, w górę, w górę, w górę. Tera, tera, tera. Okera, okera, okera. A ty tak nagrywasz? No. Chcę zdjęcie robić i pozuję, nie?
Nie.
Co ja będę kłamał? Źle się czułem rano. <laughs> Przerwa od diety weronikowej, a nie, nie, nie jedźcie pod korek tylko, nie?
Nie.
Dwie pizze w dzień, później całe pudełko Ferrero Rocher, opili się alkoholem na koniec i co? I rano?
Ej, ja nie piłam alkoholu.
No. Ja w ogóle ledwo co tu dotarłem, miałem zostać i taksówką jechać.
No fajnie, fa- fajny poranek.
No.
Jedziemy coś zjeść. Obiadek.
I napić. Dobry browar na kaca, nie? Odkąd tu jesteśmy, ani razu autem na stok nie pojechałem. Cały czas ktoś jeździ, nie? Ja tu tylko przyjechałem i oddałem kluczyk.
A tu sobie jeżdżą.
Na śnieżynce.
I jadą tam.
Nie? Tego.
Tak. A tam gdzieś jest reszta z tyłu. Jedź, jedź, nie bój się.
jeden zero, teraz niech być.
Teraz mamy rekord.
To co może